Jesteśmy w obszarze sztuki wizualnej. Robimy wystawę Podróż-Podrut Polentransport w kwadratowym nawiasie. Inteligencja słowa, Materialeigenschaften w kwadratowym nawiasie, właściwości materiału. Inteligencja słowa jako ta cecha, która już w słowie mówi o podstawowym wyposażeniu jakby inteligencji. Inteligencja jest adaptacją do czegoś nowego, do nowych warunków, do pewnej zmiany. Właśnie słowa służą nam, tworzymy pewien język, żeby rozpoznawać i radzić sobie w pewnych nowych sytuacjach. Ta inteligencja słowa pozwala jak gdyby określić podstawową cechę tego nowego materiału, który poprzez być może właśnie słowa czy inteligencję słowa jest w stanie nas wyposażyć w jakieś nowe cechy, przyda nam się do pracy. Nie chcę ryzykować takich już wycieczek, że Beuysowi się przyda do pracy, ale przecież my bierzemy w swoje ręce dar od niego i go jakby kontynuujemy, w jakimś sensie przeprojektowujemy, więc też jemu się przyda do pracy. Właśnie ta inteligencja słowa, ta podstawowa cecha jakby, tak, tego materiału, jakim jest inteligencja, to jest to, co jest w słowie, czyli ta adaptacja do nowego, do nazwania, do odtworzenia, do zamiany słowa na obraz, to też jest niesamowicie ważne. Właśnie w tej wystawie to tradycyjne malarstwo temperą służy temu, żeby pokazać, że między słowem a obrazem istnieje taki bardzo wyraźny i bardzo istotny jakby związek, że czasami właśnie słowa odwracają się, zamieniają w obrazy, obrazy w słowa i że to wszystko jakby się dzieje na naszych oczach. Nie jest to żadna wyobraźnia, która, nazwijmy to, eksploduje z nas, tworzy jakieś światy. To wszystko jakby, co sobie wyobrażamy, w jakimś sensie jest nam unaoczniane, czy w jakimś sensie nazywane właśnie w słowie i poprzez to unaoczniane. To jest właśnie ten rodzaj rozważania wokół tej, nazwijmy to, inteligencji, żeby jej też nie dosolić za dużo zadań, no bo po prostu może, jeśli byśmy na przykład powiedzieli, że inteligencja to jest pewna klasa społeczna, która po prostu jest wykształcona, nie wiem, średnio wykształcona albo posiada wyższe wykształcenie, to już ta inteligencja będzie czymś niepotrzebnie obciążonym jakąś konotacją.
Natomiast sama inteligencja, jako właśnie rozpoznawanie, nazywanie, obrazowanie nowych rzeczy, adaptowanie do nowego. I być może kolejna stacja, która jest jej echem, która się nazywa Podróż-Podrut Solaris, w jakimś sensie uzupełnia tą pierwszą. Po prostu my w tej podróży się znajdujemy lub nie. Nasza inteligencja jest używana, tworzy słowa, obrazy, słowa rozpoznają, tworzymy nowe materiały. Wzięliśmy w podróż grzyby, z których tworzymy rzeczy, których nie mogliśmy wziąć na nasz prom. Tworzymy nowe materiały Beuysa, jego ubrania, jeśli potrzebujemy dla jakiejś inscenizacji. Nawet maski możemy z tych grzybów stworzyć, które założymy na twarz, żeby powiedzieć jego frazy, jego słowa, przedstawić jego wizerunek. Posiadamy na naszym statku po prostu żywe kolonie, które są w stanie te materiały nam dostarczyć. I właśnie w tej podróży po inteligencji już jej używamy, właśnie żeby przetrwać, właśnie żeby tą podróż odbyć. Bo tak naprawdę, może nie zostało to dobrze i mocno powiedziane na początku, my przecież transportujemy Polentransport w czasie zarazy. Jesteśmy <laughs> zagrożeni, to nie są żarty. I mamy taką intuicję, żeby przetrwać i użyć do tego inteligencji. Tak czy owak, na planecie Solaris czeka szereg niebezpieczeństw. Mówiłem o tych naukowcach uplątanych w jakieś dziwne seanse z syrenami. I rzeczywiście nie tylko syreny, nie tylko te asymetriady, ale na przykład to, że tylko jeden psycholog, Kelvin, przeżył kontakt z żywym oceanem, tak? Pokazuje, jaką skalę niebezpieczeństwa inteligencja w sobie, bo większość pozostałych osób ginęła albo śmiercią samobójczą, albo w wyniku bycia jakby, <laughs> nie wiem jak to powiedzieć, zlikwidowanymi w ramach decyzji grupowej, tak? Chodzi o to, że po prostu ten ocean wytwarzał Właśnie inteligencja wytwarzała coś w rodzaju z nas, coś w rodzaju takich zagrażających nam bytów, co do których mieliśmy jasność, że nie są naszymi żonami, bo nasze żony nie żyły. Ale kochaliśmy te byty i te byty na przykład popełniały samobójstwo. Albo my popełnialiśmy samobójstwo. Czasami umieraliśmy ze wstydu. To jest bardzo dziwna sytuacja, która w obszarze takiej tradycji, którą chciałbym nazwać psychoanalityczną, jest kompletnie jakby wstrząsająca, że można na przykład w świecie, który tworzy sztuczną inteligencję, być całkowicie uzależnionym, prawda, emocjonalnie i strukturalnie od tej inteligencji, mimo że w jakimś sensie ta inteligencja jest z nas stworzona. Więc dlaczego tak rozwijam ten wątek zagrożenia? Dlaczego mówię o zarazie? Dlatego, że nie wiadomo, z jakich elementów zbudowane są nasze zagrożenia. Po prostu te zagrożenia są wokół, są niezmierne i wszystkie tworzymy sami. Z nas są tworzone. Byłaby to druga para tych stacji.